Operacje plastyczne budzą nieustanne zainteresowanie. Ponad osiemdziesiąt procent kobiet chciałoby zmienić coś w swoim wyglądzie. Wiele z nich deklaruje także, że gdyby nadarzyła się okazja, przykładowo zastrzyk gotówki, chętnie oddałyby się w ręce chirurga plastycznego. Dziś kobiety najczęściej powiększają sobie biust. Większość pań, które poddają się zabiegowi powiększania piersi, jest po dwudziestym roku życia. Zainteresowaniem cieszy się też zmniejszanie lub prostowanie nosów. Na tę operację plastyczną decydują się kobiety w każdym wieku. Wiele pań chce wygładzić zmarszczki, najwięcej pacjentek jest po trzydziestym i czterdziestym roku życia, oraz odessać tłuszcz z ud i brzucha, niezależnie od wieku. Coraz popularniejsze stają się także operacje plastyczne w miejscach intymnych. Z pomocą chirurga można dziś nawet odzyskać dziewictwo. Operacje plastyczne są jednym z najbardziej inwazyjnych zabiegów, jakie możesz wykonać, by poprawić swój wygląd. Czasem jednak okazują się koniecznością. Oczywiście nie oznacza to, że nie możesz zdecydować się na nie także tylko dla własnej wygody lub z powodu swojego poczucia estetyki. Musisz jednak liczyć się z tym, że proces rekonwalescencji jest naprawdę długi, a ból związany z całą procedurą będzie towarzyszył ci co najmniej przez kilka kolejnych tygodni. Chirurgia plastyczna. Co to jest? Chirurgia plastyczna to dziedzina medycyny zajmująca się korektą defektów w wyglądzie zewnętrznym, które istnieją rzeczywiście lub są w sposób subiektywny doświadczane przez pacjenta. Z uwagi na podłoże świadczonych usług wyróżnia się w ramach chirurgii plastycznej chirurgię estetyczną oraz chirurgię korekcyjną. Początki chirurgii plastycznej sięgają czasów pierwszej wojny światowej. Wówczas to rozpoczęto wykonywanie u rannych żołnierzy zabiegów niezbędnych dla ich zdrowia i życia, odtwarzających formę i przywracające funkcje tkanek oraz skóry po urazie. W związku z tym jako pierwsza rozwinęła się chirurgia korekcyjna. Chirurgia ta zajmuje się również leczeniem wad wrodzonych, przykładowo rozszczepu wargi i podniebienia, rozległych oparzeń skóry, uszkodzeń powstałych wskutek wypadku, przebiegu choroby czy jako efekt uboczny podjętego leczenia. W latach trzydziestych ubiegłego wieku pojawiły się w Europie pierwsze ośrodki chirurgii plastycznej, które zaczęły oferować zabiegi skoncentrowane na poprawie wyglądu nie ze wskazań zdrowotnych, lecz z powodów estetycznych. Rozwinęła się wówczas chirurgia estetyczna, zwana też kosmetyczną. Chirurgia plastyczna jest dziedziną medycyny o charakterze interdyscyplinarnym. Związana jest z wieloma innymi dziedzinami medycyny, w tym między innymi chirurgią ogólną, okulistyką, ortopedią, neurochirurgią, laryngologią, ale i psychologią, rehabilitacją czy psychiatrią. Dlaczego korzystamy z operacji plastycznych? Częstymi pacjentkami klinik medycyny estetycznej i chirurgii plastycznej są osoby, które decydują się na dany zabieg ze względów czysto estetycznych. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni coraz częściej dbają o swój wygląd i chętnie korzystają z operacji plastycznych. Usunięcie defektów urody, na przykład garbatego nosa, małych piersi lub obwisłej skóry na brzuchu, pozwala odbudować zaniżoną samoocenę i korzystnie wpływa na nasze samopoczucie.
Bardzo często pozbycie się kompleksów zwiększa pewność siebie i pozwala pacjentom na większą otwartość w życiu prywatnym i zawodowym. Drugą grupą pacjentów, którzy odwiedzają gabinet medycyny estetycznej, są osoby poddające się operacji plastycznej ze względów zdrowotnych. Oferta zabiegów jest bardzo różnorodna, a ich wspólnym celem jest likwidacja szpecących blizn, wad wrodzonych i deformacji, które uniemożliwiają normalne funkcjonowanie. Do takich zabiegów możemy zaliczyć między innymi zmniejszenie za dużych piersi oraz korektę skrzywionej przegrody nosowej. Kiedy warto zdecydować się na operację plastyczną? Zgodnie ze statystykami popularności operacji plastycznych wśród obu płci wciąż rośnie. Każdego roku zabiegom medycyny estetycznej i chirurgii plastycznej poddaje się coraz więcej pacjentów. Możemy pośród nich wyróżnić przypadki, w których szczególnie warto poddać się operacji plastycznej. Po pierwsze, operacje są pomocne dla osób, które posiadają nieestetyczne, wręcz szpecące blizny po poparzeniach, wypadkach komunikacyjnych i innych nieszczęśliwych zdarzeniach. Ślady po ranach to powód kompleksów i wycofania z życia społecznego. Dzięki profesjonalnie przeprowadzonej operacji plastycznej pacjent może na nowo poczuć się dobrze we własnym ciele i odzyskać dawną radość życia. Na operację plastyczną powinny też zdecydować się osoby, które schudły kilkanaście bądź kilkadziesiąt kilogramów. Śladem po intensywnym odchudzaniu i utracie wagi są wiszące fałdy skóry na brzuchu oraz innych częściach ciała, ramionach, udach i szyi. Plastyka ciała to często finalny krok na drodze do atrakcyjnego wyglądu i wyższej samooceny. Popularne są również wszelkie operacje plastyczne biustu. Zabieg chirurgiczny to jedyna, wysoce skuteczna metoda zmiany kształtu i wielkości piersi. Jeśli zbyt obfity lub wręcz przeciwnie, zbyt mały biust jest powodem do naszych kompleksów, to warto podjąć decyzję o przystąpieniu do operacji plastycznej. Zrozumiałe są też operacje biustu u kobiet, które przeszły zabieg mastektomii. Ostatni powód, dla którego zdecydowanie warto poddać się operacji plastycznej, to aspekt psychologiczny. Bolesne uwagi dotyczące dużego brzucha, mało dyskretne spojrzenia i niezręczne pytania o blizny potrafią zrujnować samoocenę. Na szczęście dzięki współczesnej medycynie estetycznej i plastycznej możemy zapomnieć o przykrych doświadczeniach i na nowo zacząć cieszyć się życiem. Jakie są najczęstsze powikłania i problemy związane z operacjami? To, jakie są możliwe powikłania, często zależy od tego, jakie dokładnie miejsce będzie poddawane zabiegowi. Dlatego na początku porozmawiaj ze swoim lekarzem o ewentualnym ryzyku oraz tym, czego możesz się spodziewać. Można jednak wymienić trzy najpopularniejsze typy powikłań lub problemów, jakie mogą zdarzyć się po operacji. Dolegliwości skórne, takie jak martwica tkanki lub częściowy paraliż. Zwykle nie są zbyt poważne, ale mogą sprawić, że ponownie znajdziesz się na sali operacyjnej. Groźne komplikacje, takie jak zakrzepica czy zakażenia, które mogą doprowadzić nawet do śmierci pacjenta. Nieprzewidziane rezultaty, takie jak pojawienie się asymetrii czy blizn. Pamiętaj, że zwykle potrzeba nawet kilku lat, aby ciało po operacji przybrało właściwe kształty.
Wygórowane oczekiwania dotyczące efektów operacji plastycznych. Często pacjenci po zabiegu oczekują zbyt wiele. Sądzą, że wraz z powiększeniem biustu czy odessaniem tłuszczu ich życie zupełnie się odmieni. Liczą na to, że po operacji plastycznej dostaną lepszą pracę, zatrzymają przy sobie partnera, wzrośnie ich poczucie własnej wartości. Dla osób z tak dużymi oczekiwaniami konfrontacja z rzeczywistością może okazać się bardzo bolesna. Operacja nie rozwiązuje bowiem problemów osobistych. Owszem, może pomóc w odzyskaniu pewności siebie i zdarzają się przypadki, kiedy na przykład korekta nosa, który przez lata był powodem kompleksów, daje ogromny zastrzyk wiary we własne możliwości. Otwiera to kolejne drzwi. Może być również bodźcem stymulującym do działania i osiągania wybranego celu. Zabieg nie zmieni jednak charakteru pacjenta i jeśli na co dzień jest nieśmiały i zachowawczy, jest bardzo mało prawdopodobne, że nagle stanie się przebojowy. Podobnie będzie z partnerem. Większy biust nie zatrzyma jego uczucia. Wówczas to pacjent przeżywa ogromny zawód, który bardzo często prowadzi do depresji. Do lekarza należy trudne zadanie, by rozpoznać prawdziwą motywację osoby chcącej poddać się operacji i uświadomić jej, że jej oczekiwania są zbyt wysokie. Czasem lekarz odmawia. Szacuje się, że statystyczny lekarz odmówił wykonania zabiegu u dwunastu procent pacjentów. Przyczyną takiej odmowy może być stan zdrowia pacjenta. Osoba, która chce poddać się operacji, musi być zupełnie zdrowa. Aby to zweryfikować, należy wykonać wiele badań. Nawet niewyleczony ząb może być przeszkodą. Powodem odmowy może być także kondycja psychiczna pacjenta. Operacja plastyczna jak narkotyk. Niestety, gdyby zabiegi były tańsze, prawdopodobnie uzależnienie od nich stałoby się nową chorobą cywilizacyjną. Są pacjentki w zdecydowanej większości kobiet, które nie potrafią poprzestać na jednym zabiegu. W dążeniu do perfekcji i ideału zatracają siebie, wpadając w sidła uzależnienia. Często osoby te nie potrafią dostrzec granicy, za którą efekty zabiegów stają się karykaturalne. We własnym postrzeganiu ciągle są niedoskonałe. Uzależnienie od operacji plastycznych jest chorobą. Taką samą jak uzależnienie od hazardu czy narkotyków i tak jak w przypadku innych uzależnień wiąże się z brakiem akceptacji samego siebie. Botoks domowej roboty. Uzależnienia to nie jedyne ryzyko związane z operacjami plastycznymi. Zagrożeniem są powstające jak grzyby po deszczu nieprofesjonalne kliniki, korzystające z braku ścisłych uregulowań odnośnie tego, kto może zajmować się poprawianiem wyglądu. Placówki tego typu oferują wstrzykiwanie botoksu czy kwasu hialuronowego, a nawet bardziej inwazyjne zabiegi, pomimo że osoby, które to robią, nie mają wykształcenia medycznego. Rozwija się również tak zwana kosmetyka estetyczna, która często żeruje na naiwności, a przede wszystkim niewiedzy kobiet.
Podsumowując, operacje plastyczne mogą być bardzo inwazyjnymi zabiegami. Dlatego, aby je wykonać, musisz wybrać prawdziwego profesjonalistę. Stawiaj tylko na sprawdzone kliniki. Pamiętaj, że tu chodzi o twoje ciało, które powinno posłużyć ci jeszcze przez długie lata. Operacjom plastycznym powinny towarzyszyć rozsądne przygotowania. Rób wszystko, aby zminimalizować ryzyko wystąpienia niebezpiecznych powikłań oraz czuć się komfortowo w trakcie całego procesu. Dlatego, nim wybierzesz swojego lekarza, sprawdź, jak wygląda sytuacja na rynku. Najlepiej odwiedź kilka ośrodków. Idź na wizytę, porozmawiaj z lekarzem, zorientuj się, czy ma specjalizację. Bardzo wielu lekarzy ogłasza się jako chirurg estetyczny, pomimo że nie ma takiego wykształcenia. Unikaj gabinetów, w których wizyta i operacja są z dnia na dzień, a zwłaszcza takich, w których operuje się bez badań. Nie ufaj także klinikom mającym bardzo dużą reklamę. Najbezpieczniej odwiedzać gabinety istniejące na rynku od lat i z wyrobioną renomą. To już wszystko na dzisiaj. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie docenić moją pracę, pamiętajcie o ocenieniu tego filmu i o podzieleniu się tym materiałem ze znajomymi. Do usłyszenia, cześć!